Witam wszystkich niezwykle serdecznie. Wróciłem po krótkiej nieobecności, koniec zaniedbywania kanalizacji. Od dłuższego czasu, tak w sumie od dwóch miesięcy byłem, a w sumie nawet dalej jestem taki osłabiony. Więc w końcu po tych paru miesiącach udałem się do lekarza. Mam zaniżony poziom białych krwinek i hemoglobiny. Taka sytuacja. I na dniach muszę jeszcze wykonać parę badań. Dlatego mnie nie było w sumie. Ale to są pierdoły. Jest jednak jedna rzecz, która naprawdę nie daje mi spokoju. Pompeczki, bo chyba rzuciłem się z kilofem na słońce. Na szczęście są jeszcze na tym świecie dobrzy ludzie. Panie Tomaszu? Dziękuję bardzo za poratowanie biednego, poszkodowanego kanalizatora. Jeśli wy również chcielibyście mnie poratować paroma pompeczkami, może ty, albo ty, a może jednak ty. Nie musicie robić od razu trzydziestu, może być pięć lub dziesięć. Nagrajcie to i wyślijcie na mojego maila na krawedzi dwadzieścia cztery małpa gmail kropka com. Za każde takie pompeczki wsparcia wam serdecznie dziękuję. A pojawią się one w następnym materiale. Pamiętajcie, że raz zrobicie coś dobrego dla mnie, a dwa dla własnego zdrowia. A przyznacie, że w tym zwariowanym świecie od ostatnich paru lat trochę ruchu wam się przyda. Aha, jeśli macie jakieś info, jakieś ciekawe wieści, może coś się dzieje akurat w miejscu waszego zamieszkania, nagrajcie na ten temat jakąś krótką relację i wyślijcie mi też na tego maila i zostaniecie moimi korespondentami, mm, a raczej pomocnikami kanalarza. Pamiętajcie, na krawędzi małpa gmail kropka com. A teraz bez zbędnego pierdzielenia, czyli zaraz po zbędnym pierdzieleniu lecimy z materiałem. pięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa. Jest to liczba osób, które dwudziestego ósmego stycznia tego roku otrzymały pozytywny wynik egzaminu na C dziewiętnaście. Oznacza to, że e, coraz więcej ludzi podchodzi do egzaminu, które z dnia na dzień stają się coraz bardziej powszechne. Aż do tego stopnia, że można je nabyć w, praktycznie w każdej aptece bez płacenia za nie. Co nie oznacza, że są one darmowe, bo płacimy za nie w podatkach. Na szczęście w dalszym ciągu spada liczba odejść z tego świata, więc proszę nie słuchać mediów i nie szerzyć tego strachu. W każdym razie dzięki zwiększonej ilości pozytywnych egzaminów i mimo zapewnień ministra edukacji wróciła nauka zdalna. I co teraz powiesz, panie Czarnek?
Gówno.
Dziadu ty niedobry. Na jakich ludzi wyrosną przyszłe pokolenia Polaków, co?
Bujaj się, frędzlu.
Zastanawiam się, jak można być tak nieudolnym w kreowaniu zaostrzeń. Wy chyba nie macie pojęcia, do czego tym doprowadzicie. E no, chyba jednak macie pojęcie. W przyszłości będzie wam łatwiej kontrolować Rzesze debili, nie? Pamiętacie taki film Idiokracja? Była tam taka scena, gdzie gościu siedział na fotelu przed wielkim ekranem i oglądał żenująco zabawne treści, takie odmóżdżające filmiki. Do tego zażerał się chipsami i wszystko popijał napojem energetycznym. Pierwszy raz ten film widziałem chyba z dziesięć lat temu, wykładowca nam go puścił. Powiedział wtedy, że w przyszłości raczej taka rzeczywistość może nas spotkać. Teraz wyobraźcie sobie dzisiejszą młodzież siedzącą w domach na nauce zdalnej, scrollując TikToki. Popijając popularne wśród młodzieży monstery, czyli napoje energetyczne w takich półlitrowych, kolorowych puszkach. A gdzieś tam w rogu ekranu jest takie zminimalizowane okienko, gdzie nauczycielka próbuje, a w sumie to już nawet nie próbuje, po prostu odbębnia swoją robotę. Już nawet nie wierząc, że ktokolwiek ją słucha. Że już o wyciągnięciu czegoś z elekcji nie wspomnę. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach, które zawsze są mile widziane pod filmem. Pamiętajcie, że to tylko początek absurdów, które nas być może w niedalekiej przyszłości czekają. Bo u nas na szybie na przykład od momentu, kiedy przekroczyliśmy te pięćdziesiąt tysięcy przypadków, przestali nas testować alkomatami. Posłuchajcie tego. Żeby wejść do nas na zakład, trzeba przejść przez wartownię, czyli takie pomieszczenie tam mierzące może dwadzieścia metrów. Przed wejściem oczywiście zakładasz maseczkę, zdejmujesz nakrycie głowy, no bo jest kamera termowizyjna, która sprawdza ci temperaturę, żebyś na pewno nie wszedł z podwyższoną temperaturą na zakład. Odbijasz się przepustką, przechodzisz przez bramkę i tam na dwóch takich stojakach stoją dwa alkomaty, w które po przejściu przez bramkę już tam na drugą stronę musisz dmuchnąć, czyli zdejmujesz maseczkę, podchodzisz do tego alkomatu, dmuchasz w niego, po czym czekasz chwilę na wynik, zakładasz z powrotem maseczkę, przechodzisz te ostatnie pięć metrów do wyjścia, zdejmujesz maseczkę i idziesz dalej. Dodam tylko, że w ten sam alkomat przed tobą dmuchało kilkadziesiąt, a nawet kilkaset osób, a alkomaty nie są <laughs> dezynfekowane. Czyli dla sprecyzowania, dmuchasz z bliskiej odległości w plastikowy alkomat,
W który wcześniej dmuchało kilkaset innych osób.
Rozbryzgujesz tymczasem z tego alkomatu cząsteczki śliny, które zostały wdmuchnięte wcześniej przez właśnie te osoby. Po czym czekasz na wynik i zakładasz maseczkę, będąc tam dotknięty śliną innych ludzi, żeby się jeszcze przez chwilę poinhalować tym, przejść tych parę metrów do wyjścia i ściągnąć tą maseczkę. Absurd. A i nie bez powodu zaznaczyłem, że to plastikowe urządzenie, bo ta końcówka, w którą dmuchasz, jest z plastiku. A według informacji, które znalazłem, Oj Macron utrzymuje się na plastikowych powierzchniach ponad dziewięćdziesiąt godzin, więc Nawet według ich tam teorii, powodzenia. A tak się składa, że dopiero po przekroczeniu tych wyczekiwanych długo i zapowiadanych pięćdziesięciu tysięcy przypadków już nie trzeba dmuchać w alkomat. Ciekawe dlaczego. Przecież do tej pory wcale nie było to niebezpieczne, prawda? Sorry, jeśli was zanudziłem, ale chciałem się po prostu z wami podzielić tą informacją. A to tylko jedna, jakie na własnej skórze przeżyłem. Jeśli wy chcielibyście się podzielić waszymi absurdami, jakie was spotkały w waszym życiu, albo niekoniecznie absurdami lub jakąś inną sytuacją, to napiszcie mi w komentarzach, albo nagrajcie krótką relację, którą wykorzystam być może w kolejnym materiale. Wiem, że się powtarzam, ale pamiętajcie, żeby wysyłać na maila na krawędzi małpa gmail kropka com, za co już wam serdecznie dziękuję. Wiem, że miałem odbiec od tematu C dziewiętnaście, co już powoli zaczynam robić, a przynajmniej na razie zmieniam kontekst, już nie tylko o samych przypadkach, ale jakieś inne tam rzeczy wprowadzę. Powoli będę to robił, ale tym materiałem zainteresowałem się tak bardzo, że po prostu swobodnie się w nim czuję, dobrze się w nim poruszam, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale nie martwcie się, wyjdę z tego, chyba. Mógłbym wam równie dobrze opowiedzieć, co się dzieje na naszej wschodniej granicy, na całej tej sytuacji Rosja, Ukraina, U S A i tak dalej, i tak dalej. Dobrze wiecie, o co chodzi. Ale musiałbym poświęcić dużo więcej czasu na research, żeby nie powielać jakichś fake newsów. A tego na pewno nie brakuje, zwłaszcza że wydaje się to być sytuacja sterowana globalnie i z jednej i z drugiej strony mogą pojawiać się jakieś takie rzekomo prawdziwe informacje. I tutaj trzeba byłoby też poczytać, co o tym piszą zagraniczne media. W każdym razie jest to temat na czasie, więc internet zapewne jest tym przepełniony, na pewno coś znajdziecie, niekoniecznie na mojej kanalizacji. Sorry, może ktoś z was zrobił jakąś taką analizę obecnej sytuacji i chciałby się z nią podzielić, to zapraszam na mojego maila. Wiecie, gdzie mnie znaleźć. Piszcie. Dobra, koniec tego mojego biadolenia, bo już zaczynam majaczyć. Zapewne od tej całej anemii, tej mojej prywatnej anemii, nie tej globalnej. Czy wiecie, że niebawem wzrosną kolejne mandaty? Nasze osiołki widać idą na całość. Jedną furtkę czasowo luzują, jak to widać na przykład w przypadku K G H M-u, gdzie żeby udobruchać zbuntowanych górników, którzy stracili na tak zwanym Polskim Ładzie sporo kasy. Więc tymczasowo do końca listopada obniżyli składkę na wydobycie miedzi i srebra o trzydzieści procent, co będzie dla K G H M-u taką dodatkową kasą na przekupienie swoich pracowników, przynajmniej na jakiś czas, żeby siedzieli cicho. A co potem? Nie wiadomo. Może wszystko i kto wie? W każdym razie ponoć spowoduje to ubytek w budżecie państwa na kwotę około siedmiuset dwudziestu sześciu milionów złotych. Więc drugą furtką muszą od obywateli te pieniądze wyciągnąć, żeby się wszystko zrównało, a może nawet żeby pokryć jeszcze większe dziury w budżecie.
Wiecie, jeśli wielokrotnie większe sumy za mandaty drogowe nie wystarczą? Nawet do dwóch tysięcy złotych może wzrosnąć kwota mandatu za brak maseczki, a w przypadku sprawy w sądzie kwota wzrośnie nawet do sześciu tysięcy złotych. Funkcjonariusze mają również otrzymać zakaz stosowania pouczeń wobec osób, które mimo zakazu nie zasłaniają ust i nosa. To zapisy nowego projektu ustawy zgłoszonego do Sejmu przez posłów PiS. O sprawie informuje R M F F M. Pamiętajcie, że według właśnie R M F F M projekt ustawy zyskał akceptację samego prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego. Pamiętajcie to. A samym projektem zajmie się Sejm już pierwszego lutego, czyli we wtorek. Będę to miał na oku, pamiętajcie. Więc dziękuję, panie Kaczyński, za kolejny krok, który przybliża nas do zarabiania w miskach ryżu. W tej chwili za brak maseczki, jedzenie w kinie czy nieprzestrzeganie dystansu policjant może nałożyć od dwudziestu do pięciuset złotych mandatu. Jeżeli proponowana między innymi przez Jarosława Kaczyńskiego zmiana wejdzie w życie, to maksymalna kara wzrośnie z pięciuset do aż dwóch tysięcy złotych. Co więcej, osobom, które nie zgodzą się na mandat i przegrają sprawę w sądzie, grozić będzie zapłacenie nawet sześciu tysięcy złotych. Czytamy w serwisie. To powiedzcie mi, dlaczego w kinach nadal sprzedają popcorn? Rzekomo na wynos, ale wpuszczają nas z nim do sali. Czy to nie jest aby podżeganie do łamania prawa? Może w przypadku, nie wiem czy w ogóle takie istniały, ale jeśli istniały takie przypadki, że policja weszła gdzieś do kina i kogoś, komuś wystawiła mandat albo przy wyjściu już czekali, załóżmy, może przy okazji właśnie dostania mandatu w kinie za jedzenie popcornu wypadałoby pozwać samo kino. Co wy na to? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Pozdrawiam Ewę! Nie dajcie się nabrać, będą rejestrowane na pewno i może wykonać je trzeba w aptece, a wtedy jak pozytywny wynik, to kwarantanna. Wszystko w imię statystyk, pani Ewo. Pozdrawiam, Klewer. Gdy Rosja rozpocznie działania zbrojne, świrus pójdzie w zapomnienie. Spokojnie, do czasu zakończenia igrzysk w Pekinie jeszcze trochę czasu zostało, więc nasi politycy zdążą się ewakuować. Nie martw się o nich. Pozdro. Pozdrawiam, Marcin. Boję się, że naiwni ludzie znowu to łykną. Obawiam się, że już to zrobili. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach hashtag open your eyes, znaczy hashtag otwórz oczy, czy jakoś tak. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Adie.